Hej, z tej strony dealereq i witam cię w kolejnym odcinku z Minecraft na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, robimy drugą część mapy od widza naprawdę przekozackiej, Nakarm Guzik. Poprzedni odcinek masz w karcie, naprawdę warto go zobaczyć, bo był naprawdę ciekawy. I słuchajcie, po drugie, bardzo ważne ogłoszenie. Możemy ruszyć maraton, to zależy od was. Jeżeli odpalicie tutaj pod tym filmem 10 tysięcy łapek, to ruszamy z maratonem. I każde 10 tysięcy łapek pod nowym odcinkiem to jest nowy filmik, więc zostaw łapkę już teraz, jeżeli chcesz już niedługo kolejny odcinek, a my ruszamy z mapą. Więc gdzie my skończyliśmy? Gdzie my skończyliśmy? Skończyliśmy na tym, że nie wiedziałem chyba, jak zdobyć ziemniaka, już się zorientowałem, więc tak jak myśleliście, no, przycisk teraz życzy sobie placka ziemniaczanego, więc jak się robi placka ziemniaczanego? Placek ziemniaczany robi się z cukru, wiadra wody, mąki i soli, trzech ziemniaków, więc tak, potrzebujemy trzech ziemniaków na pewno. I tak, co tam było? Mąka, sól, woda, czekajcie, już się pogubiłem, czekajcie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Podejdźmy tutaj, weźmy to wiaderko, to wiaderko było złe, złym wiaderkiem, z tego co pamiętam, więc wyrzucę je od razu. I słuchajcie, mamy więc wodę, znaczy mleko, tak, bo trzeba było mieć mleko, z tego co pamiętam, tak? Poczekajcie, jeszcze raz. Po kolei. Cukier, wiadro wody, mąka, co, jaka wiadro wody, a co, czemu ja wziąłem to? Czekajcie, ja wypiję tą wodę, weźmie sobie wodę tą, stąd może, okej, chyba tak działało, nie, tak nie działało, właśnie w ten sposób zniszczyłem przed chwilą wiaderko i je wyrzuciłem, więc słuchajcie, musimy wyrzucić to wiaderko, bo tak, jest mały bug na mapie, ale to chodzi o to, że po prostu musimy wziąć wiaderko, no i teraz musimy wziąć z niego wodę, nie możemy nakarmić krowy, wypić mleka i wziąć wody, po prostu tak już działa. Tylko czemu nie mogę? Okej, już mogę, dobra, nieważne, miesza z tym, więc tak, kontynuując, cukier mamy, cukier jest, cukier, czemu nie mamy cukru? Halo, cukier bucha tutaj. Cukier, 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 dobrze. Więc mamy wszystko praktycznie. Cukier jest, proszę bardzo, cukier, woda, trzy ziemniaki i mąka. Dobrze powiedziałem? Coś zepsułem coś, czekajcie. Cukier, wiadro wody, mąka, sól, jeszcze sól, o właśnie, sól, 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 sól. Ej, skąd mam wziąć sól? Aha, sól stamtąd mam wziąć. Dobra, mniejsza z tym, to będzie sól, chyba, tak? Sól kamienna, pyk, jest sól. Dobra, więc musimy teraz wrzucić sól. A, sól zresztą miałem i tak, zapomniałem. Okej, mamy placek ziemniaczany i spójrzcie, jak fajnie wygląda placek ziemniaczany. To jest, co prawda, słonecznik, ale no w sumie wygląda jak placek ziemniaczany. Nie, czekajcie, to jest słonecznik? To jest słonecznik bez łodygi, to więc rzeczywiście jest, ludzie, placek ziemniaczany, więc dobra, dajemy przyciskowi placek ziemniaczany. Jeżeli w ogóle nie wiesz, co chodzi, to serio, obejrzyj po prostu poprzedni odcinek, bo nie będę już drugi raz tłumaczył, co chodzi, no bo i tak to jest połowa mapy już, więc klikamy. Przycisk. Było smaczne, było pyszne. Teraz życzę sobie placka ziemniaczanego. A, też było. Przepraszam. Teraz bym czegoś się napił. Zrób mi Pepsi. Pepsi. Więc zrobimy mu Pepsi. Tylko jak się robi Pepsi? Więc weźmy sobie do rączki książkę i zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Pepsi. Cukier razy 3 plus pusta butelka plus wiadro wody. Okej, no to 3 razy cukier, no to jest dosyć sporo. Cukier możemy wziąć stąd, oczywiście cukru tyle nie mam, to jest 3 cukry, mój Boże, dużo cukru. Okej, jeden cukier, 2 cukry, Trzy porcje cukru dla guziczka gotowe. Teraz potrzebujemy butelki wody. Znaczy, pustej butelki, przepraszam bardzo, pustej butelki. Tylko tak, skąd wziąć pustą butelkę? To jest dobre pytanie. Skąd wziąć pustą butelkę? Czemu ja tu zawsze czegoś nie wiem? Czekajcie, tak, jeszcze raz. Po kolei, po kolei, po kolei. Cukier, pusta butelka i wiadro wody. Więc mamy wiadro wody, mamy trzy cukry. O, tu jest butelka, lol. Nie, nie było napisane. Okej, to przynajmniej wiemy. Więc tak, to, easy dosyć, easy, easy i mamy Pepsi. Pepsi, proszę Pepsi, jest automat. Aha, to dlatego, że jest automat. Okej, dobra, już zrozumiałem, dobra, nieważne, tutaj odkrycie miałem małe, ale już wszystko jest dobrze. Więc teraz myślę, Pepsi, dobrze. Chyba czas na desery. Poproszę lody karmelowe. No dobra, panie przycisku, już robimy lody karmelowe, jak przycisk sobie życzy, bo wiecie, przycisku trzeba słuchać. Więc co myślę zrobić karmelowe lody, tak? Czekajcie, gdzie to są lody? Trzeba zrobić lody, tak? Okej. Aha, dobra. Miska plus mleko plus karmel plus cukier, lody karmelowe. Tylko czekajcie, jak zrobić karmel? Czekajcie, czekajcie, jak zrobić karmel? Bo karmelu, że tak powiem, karmelu w Minecrafcie nie ma. Znaczy, to jest cukier jakby spalony, tylko okej, może to trzeba po prostu włożyć tutaj, tak? Trzeba coś zrobić w ten sposób? Nie, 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 to nie działa chyba. Bo ja mogę to przepalić papierem. Nie, nie mogę, nieważne, nieważne. Zastanawiam się, skąd wziąć karmel? To jest pytanie. No to są konfitury, tutaj to w ogóle nie wiem, co to jest. Dobra, więc musi być w książce, czekajcie, więc naleśnik, okej. Placek ziemniaczany to nam nie pomoże. Pomidorki to też raczej nie jest związane z karmelem. Spaghetti to też nie, krówki mordoklejki. A, dobra, mleko plus 3 cukry. No raczej mleko i 3 cukry. Dobra, mleko, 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 no to mleko trzeba stamtąd. No i 3 razy cukier to już wiecie, bo już w tym odcinku braliśmy dużo cukru, więc pyk. Mamy mleku, dobra, mamy mleko. Teraz zostaje nam tylko 3 razy cukier. To połączymy, mamy karmel i teraz z tego karmelu musimy zrobić... O nie, kurczaka zrobiłem. Przestań. Skąd ty kurczak? Nie, nie, to nie ma być kurczak żaden. Okej, 3 razy cukier, mleko, w porządku, więc wyrzućmy to, pyk, pyk, okej, i mamy karmel. Epicko wygląda naprawdę. Dead Code rozwalili system tymi craftingami. Okej, więc tak, co musimy zrobić dalej? Miska plus mleko, plus karmel, plus cukier. Boże, jaki ten przepis jest trudny. Okej, więc po kolei, więc mamy już cukier. Mleko musimy znowu wziąć. Miska, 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 miska. Skąd mamy wziąć miskę? Przepraszam, skąd mamy wziąć miskę? To jest pytanie. Czy tu jest miska? O, oczywiście, że nie. Tu jest dużo rzeczy, ale nie ma miski. Tutaj z tyłu też nic nie ma, z tego co pamiętam, no właśnie. O mój Boże, skąd wziąć miskę? Halo, halo. Okej, zastanówmy się, skąd ja mogę wziąć tą naczynie. Więc tak, tego tutaj nie ma, bo tutaj są pomidorki, tutaj są jakieś konfiturki, to wszystko jest fajnie, ale chociaż czekajcie, przypadkiem jak to się kliknie, to... A nie, dobra, to był dżem, nieważne, nieważne. Coś było, przepraszam, w...
Okej, tutaj nie. Czemu ja do młynu poszedłem szukać, nawet nie pamiętam, czego szukam. O mój Boże, jaką mam sklerozę. Aha, sklerozy. Bo ja chciałem miskę. Po prostu miskę, zwykłą miskę. Skąd wziąć miskę? To naprawdę jest czasami na tej mapie jest, że ta mapa jest świetna, okej? Ta mapa jest genialna, ale czasami jest tak mało intuicyjna dosyć. Bo zastanawiam się teraz, skąd wziąć właśnie no to, co bierzemy. Bo generalnie jest taka sprawa, że my robiliśmy spaghetti. Jak robiliśmy spaghetti, to spaghetti było w misce, z tego co pamiętam, więc teoretycznie można zrobić spaghetti. No tu jest ziemniak, to nie, to też nie. No i mam bardzo wielki dylemat moralny. Chyba trzeba będzie to zrobić właśnie w ten sposób, jak ja chcę zrobić, czyli zrobić spaghetti, żeby z niego zjeść i potem będzie miska. W sensie to jest głupie, ale tak chyba trzeba zrobić, bo naprawdę nie widzę jakby opcji zrobienia tutaj po prostu miski, nie? No bo jak się robi miskę? No z tego nie zrobimy miski, z węgla nie zrobimy miski. Okej, no to chyba będzie trzeba zrobić w ten sposób. To czekajcie, jeszcze raz się przyjrzę. Bo my mieliśmy zrobić w końcu lody karmelowe, to dobrze robimy. Lody karmelowe, proszę bardzo. Lody karmelowe dla przycisku. Lody, tak, miska. To więc nie mamy miski, a resztę mamy. Wszystko mamy oprócz tej miski, więc słuchajcie ludzie, musimy zrobić miskę. No trochę dziwnie, więc tą miskę zrobimy na okrągły bardzo sposób. Po prostu musimy zrobić spaghetti. Więc tak, znowu makaron razy 3. Makaron się robiło, już zapomniałem, bo kilka dni temu nagrywałem tą mapkę. Makaron. 3 razy mąka, jajko, wiadro wody. To jest bardzo proste, więc po kolei. Wiadro wody, okej. Mąka to jest też easy, więc weźmy tylko wiadro wody, okej. I teraz 3 razy mąka, pyk. Aha, mąkę zresztą mamy. Przecież mąkę mamy, ludzie. Więc tak, jak robiło się makaron? Proszę bardzo, proszę znaleźć to makaron. Mąka 3, jajko. Jajko mamy, dobra, więc pyk. 3 razy mąka i jajko. Dziękuję, mamy makaron. Proszę bardzo, 3 razy makaron. I dalej spaghetti, ser jeszcze będzie chyba potrzebne. Sól plus mleko, to wywalamy, mamy ser. Okej, <laughs> epickie to jak zawsze. No i sos pomidorowy, pomidorki. Pomidorków nie mamy, bo pomidorki się bierze stąd. Pomidorki, pomidorki. Okej, więc sos pomidorowy. Jeszcze raz, sos pomidorowy to będzie jeszcze woda, będzie jakieś coś, sos pomidorowy nie. Pomidorki plus sól. Więc tak, pomidorki, okej. I sól, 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 sól. Ej, gdzie jest sól? <gasps> Nie ma soli. Dobra, więc wracamy po sól. Sól była chyba gdzieś. Cukier, pomidorki? Nie, ej, a sól była tam. Dobra, mniejsza z tym, ja mam sklerozę, ludzie, serio, jestem cały czas chory, dlatego tak jestem nieogarnięty. Aczkolwiek naprawdę bardzo chciałem zrobić ten maraton dla was, więc jak będzie 10 łapek, to będzie kolejny odcinek od razu. Więc sos pomidorowy mamy, mamy ser, mamy makaron, mamy spaghetti i on właśnie, widzicie, spaghetti jest w tym, ale niestety nie można tego wypić. O mój Boże, nie, jaki przykro mi, fail. Ej, no jak mam to zrobić? Halo! Skąd wziąć miskę? Jak nie ma za bardzo Nie ma opcji żadnej. Halo, pomidorki nie. To nie jest miska. Okej, więc tu jest chyba bug na mapie, tak jak ostatnio to nie był bug do końca. Tak teraz wydaje mi się, że jest bug, bo nie za bardzo widzę opcji, skąd my możemy wziąć miski. W sensie serio. No jest dużo rzeczy, ale na pewno nie miski, bo to jest młyn. To jest pszenica, to jest... No nie miski, na pewno nie miski. Okej, więc ludzie, niestety musimy sobie sczytywać miski. Deadcode, niestety jest bug na mapie, od razu mówię ci głośno, żebyś wiedział. Pamiętajcie, żeby testować mapki generalnie. Miski, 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 miski. Jak się nazywa miska w Minecrafcie? No właśnie, jak się nazywa miska w Minecrafcie? O mój Boże. Właśnie, bowl, dobra, okej, więc wziąłem od razu dwie miski na przyszłość. Włączę sobie game moda zaraz z powrotem. Albo w sumie powinien mieć dwa chyba nawet, ale dobra, mniejsza z tym. I co mieliśmy zrobić? My mieliśmy zrobić ten karmelowy posiłek, smaczny, pyszny, więc tak, wyrzucamy miskę jedną, wyrzucamy karmel i jeszcze mieliśmy chyba... O, zapomniałem. Czekajcie, weźmy sobie jeszcze raz przepisy i to było na jakiejś takiej stronie. Lody. Miska, mleko. A, mleko. No dobra, mleko, mleko raz raz. Więc walmy to spaghetti, w sumie bez sensu je zrobiłem, nie pomyślałem. Można było od razu wziąć tą miskę i lipa, bo chyba trzeba dalej rzucić. Tak, czekajcie, jeszcze raz, rzucmy to po prostu w jedno miejsce, jeszcze raz. Mleko, pyk. Karmel, pyk. A, ba, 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 ba. Co jeszcze? Co jeszcze miało być tam? Czemu zapominam? Mleko, cukier, karmel, miska. Okej, więc tak, miska to wiem. No i cukier, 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 cukier. Proszę bardzo, mamy więc lody karmelowe. Proszę bardzo, panie przycisku, lody karmelowe dla pana. Tak jak jesteśmy przy deserach, to chcę krówkę mordoklejkę. Okej, krówka mordoklejka robi się, panie przycisku. Mleko, 3 razy cukier. To karmel, a karmel, a to jest dosyć proste. Po prostu potrzebujemy mleko i cukier plus papier. Okej, więc mleko, dobra. Cukier to już się robi, panie przycisku, spokojnie, już pana cukierki się robią, mordoklejki, krówki. Boże, jak ja bym zjadł krówkę. Tak, więc czemu nie wziąłem mleka z tej krowy? Wziąłem i ten, ale nie wziąłem... A, come on. Jestem naprawdę nieogarnięty dzisiaj. Ale okej, więc wyrzucamy to i to. Mamy więc pyk, bardzo proszę, proszę, proszę. Już, już. A czemu nie robić karmel? Czy trzeba było więcej chyba tego... Aha, chyba więcej cukru, bo trzeba było 3 razy cukier, za co pamiętam, więc jeszcze weźmy 2 cukry. Dobra, proszę bardzo. Pyk, pyk i mamy karmel. Kozacko, więc karmel plus papier to jest chyba krówka mordoklejka. Dokładnie tak, krówki mordoklejki. Proszę bardzo, panie przycisku, krówki mordoklejki dla pana. No to już przedostatnia potrawa. Chcę duże ciasto. O wow, ciasto z dużej litery aż. Takie duże ciasto rzeczywiście. Okej, więc duże ciasto. Duże ciasto. Duże ciasto. Okej. To gdzie jest ciasto?
Okej, tu nie widzę ciasta. Makaron, spaghetti, Pepsi, lody, piec opalany, pizza. Nie ma ciasta. Chyba po prostu trzeba zrobić zwykłe ciasto, które się je w Minecrafcie. O mój Boże, zapomniałem, jak się robi ciasto. Ja sprawdzam już, bo się ciasto robiło z na pewno czy tej jajka, jedno jajko, 3 razy mleko krowy, więc weźmy od razu 3 mleczka krowy, pyk, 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 okej. Pszenica, a to będzie easy, to będzie bardzo proste, po prostu potrzebujemy tak, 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 dobra, a w sumie mam tego dużo, nawet za dużo. I jeszcze zostało nam tylko cukier, bo to jest mąka, ale tutaj to jest cukier, więc kraftujemy ciasto. Okej, ludzie, więc tak w środku to, po bokach mąka, właściwie w naszym przypadku cukier, 3 mleka krowie na górze i na dole 3 razy to. I mamy ciasto. I chyba to ciasto właśnie mamy dać naszemu przyciskowi, tak zrozumiałem. Okej, zrobiliśmy. Chyba. No dobra, skończ to z klasą. Zrób mi pizzę. Oh yeah, pizza! Możecie mi pisać, jaka jest wasza ulubiona pizza, bo ja naprawdę, o mój Boże, jak kocham pizzę, ale staram się nie jeść. Surowa wołowina, mięso z krowy. Okej, razy 3. Czyli trzeba na początku niestety zamordować krowę. Du, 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 du. Pyk. Okej, więc jedna krowa, dwie krowy. Ile tych krów musimy zabić? 3 krowy, więc raz. Nie mam mięsa, halo. Czemu te krowy nie wyrzucają mięsa? O, jest dwa mięsa. 5 mięsek naraz. Wow, znaczy naraz 3, ale już mamy 5, więc tak, po kolei. Surowa wołowina, mięso z krowy razy 3, już mamy. Pszenica razy 6 mamy. Ser razy 3. Ser razy 3, mój Boże, ser razy 3. Czyli sól plus mleko. Znowu potrzebujemy dużo mlek, więc jedno, drugie, trzecie i trzy. O nie, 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 co ja zrobiłem? Dobra, już nic nie zrobiłem. Więc weźmy sobie po prostu sól, proszę bardzo, sól. Klikamy raz. Nie, czemu ja kurczaki rzucam? 2, 3 i razy 3 mleczka robimy, więc pyk na mleko. Okej, widzę, że nie zrobiłem jednego. Co ja zrobiłem? Czemu mleko i mleko wrzuciłem? Jeszcze muszę to wrzucić. Okej, więc w sumie to tak. Okej, to będzie szybciej. Pyk, pyk, pyk. Nie wiem, co ja robię. Pyk, pyk, pyk i pyk. Okej, mamy więc 3 razy ser. Dużo sera, będzie bardzo fajna, ciągnąca się pizza. Ser razy 3 plus sos pomidorowy, czyli pomidorki i sól, z tego co pamiętam, więc o mój Boże, ile soli będzie w tym. Tu są pomidorki, więc poproszę pomidorki, poproszę znowu sól. Serio, ta pizza będzie taka słona, a więc pyk i pyk, niezdrowe, niezdrowe. Okej, i ostatnie, znaczy przedostatnie chyba, ciasto do pizzy. O mój Boże, to dopiero ciasto do pizzy? Ciasto do pizzy z sosem pomidorowym to jest specyficzny przepis, ale okej. Sól kamienna, więc 3 razy ser. To raz, dwa, trzy mięska, z tego co pamiętam. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze robię? Coś mi się pomyliło.
Coś zepsułem. Tak, coś ewidentnie zepsułem. Więc tak, jeszcze raz, po kolei. Podsumowując. Surowa wołowina razy 3, pszenica razy 6, ser razy 3, sos pomidorowy i sól. Ok, więc po kolei. Surowa wołowina razy 3. 6 tego. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. 3 razy ser. Co jeszcze? Ej, ej, ser, tam się nie zbieraj. A, bo mnie to zbierałem niechcący. Jeszcze raz, więc to spadło chyba, tak, dobra, jeszcze raz, dobra. Raz, dwa, trzy. Ogarnięte muszę być. I został nam tylko sól. Więc pyk. I przecież wszystko się zmieszało. Jest ser, jest ser. Jest mięso, jest mięso. Jest to... A, jeszcze sos pomidorowy. Proszę bardzo. Mamy ciasto do pizzy. Epickie. Jest kwadratowa pizza, jakby stała na Minecrafta. Ciekawe, jak będzie wyglądała zwykła pizza. Ciasto pizzy wrzuć na rozpalony piec, opalany drewnem i poczekaj około 2 sekundy. Później pizza jest gotowa. A jak się robi, słuchajcie, cobblestone 4, płyta kamienna naciskowa, co? A, okej. Czy przyjmę 4 koble? Plus kamienna płyta naciskowa, plus węgiel. Okej, więc na pewno wiem, skąd wziąć węgiel, ale skąd wziąć kobla, to jest pytanie, czy ja po prostu mam to wykopać coś? Przepraszam bardzo, czy mogę kopać? Aha, bo ja wziąłem takiego moda złego i tak, więc mogę kopać, aczkolwiek normalnie to ja nie za bardzo skąd byśmy mieli wziąć cobblestone'a, w sensie ogólnie, nadal w sumie nie wiem, bo nie widzę za bardzo kamienia, halo, ta mapa jest świetna, ale naprawdę jest mi źle z tym, że kilka takich bugów się wkradło w nią, więc po prostu musimy zdemolować haniebnie wyspę. Przepraszam bardzo, że to robię, ale niestety musimy być wandalami czasami na tej mapce, więc zbiorę troszeczkę kobla. Wiem, że to głupie, ale no niestety nie za bardzo jest jak zdobyć cobblestone'a na tej mapie. Okej, zbugowała mi się shadery z tego co widzę, ale dobra, już kończymy mapę i tak, więc cobblestone razy 4 plus płyta naciskowa plus węgiel. Okej, więc jeszcze musimy pochodzić chwilę, więc bierzmy sobie to. Okej, ja coś tu psuję chyba. Ja nie chcę psuć mapy! Nie każcie mi tego robić. Okej, więc ja wyłączę shadery jeszcze przy okazji, niestety, o, szkoda. I tak, co nam zostało? Zostało nam tylko zrobić tą płytę naciskową, więc ja tu niestety muszę zdemolować też tutaj, żeby zrobić płytkę naciskową. Chyba z dwóch się robiła, ale na wszelki wypadek wezmę trzy, bo zawsze mi się myli. Więc dobra, kończąc już wszystko, robimy płytkę naciskową. Płytka naciskowa jest, 4 koble są, no i węgiel, więc musimy to wszystko wyrzucić. Raz, dwa, trzy, cztery. To i to. Pyk. I nie działa. I nie działa. Chyba musimy zrobić tą kamienną płytkę naciskową, tak mi się wydaje. Więc niestety muszę stąd zabrać to. Okej, jeszcze muszę bardziej zdemolować, bo o mój Boże, czemu ja nie chcę niszczyć tej mapy? Przestańcie mi kazać. Okej, więc jeszcze to musimy postawić, jakoś tu podsadzimy. Okej, ja naprawdę tutaj tyle kombinuję, ja się z tym źle czuję, naprawdę, ale po prostu ta mapa jest leciutko zbagowana, tak jakby. Okej, nie mogę przepalić tej pizzy tutaj, bo to tak nie działa, tak, no nie, tak nie działa. Wiadomo, że nie. Więc, reasumując, muszę jeszcze zrobić tak, żeby ten cobblestone mi się przepalił, bo muszę Po prostu przerobić to na płytkę naciskową. A płytkę naciskową muszę zrobić z kamienia, więc to nam się przypali, to więc będzie trwało chwilę. Muszę znowu więc wziąć kolejny węgiel. Okej, i właściwie skończymy mapkę już, więc pyk, weźmy sobie węgiel i du, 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 du. Jeden stone, drugi stone i gotowe, praktycznie. Bo tak, płytka naciskowa jest. Troszeczkę zcheatowana, ale tak troszeczkę, bo niestety mapa się zbagowała. No i raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze robię? Tak, mamy więc, to jest piecyk. Nie wiem, jak zacząłem, nie wiem czemu, ale to jest piecyk. I ten piecyk, jak mam zrobić? Sekundka. Wrzuć na rozpalony piec opalany drewnem. Okej. Okej, więc musimy to postawić i wow! Wow, wow, wow! Rzeczywiście. Postawię więc ciasto od pizzy na tym i znaczy zrobi nam się pizza, więc raz, dwa. I powinna się pizza zrobić. Halo? Miała się pizza zrobić. Raz, dwa. Nie, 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 coś tak. Raz i... No, czekajcie, dobra, poczekamy 2 sekundy. Raz, spokojnie. Może ta pizza powinna się zrobić, no. Nie za bardzo rozumiem czemu. Znaczy, generalnie chyba wiem czemu. Chyba chodzi o to, że ta płytka naciskowa powinna być drewniana. Okej, bo płytka drewniana chyba reaguje na bloki. Okej, coś ludzie się popsuło chyba w tej mapce leciutko. Tak delikatnie, ale naprawdę, była kozacka. Niestety końcówka jest zbagowana, jak widzicie. Niestety pizzy nie da się zrobić, a bo ja czegoś nie wiem skąd wziąć w ogóle kobla i tak dalej. Może coś pominąłem, bo to jest możliwe, no nie, to jestem tylko człowiekiem. Aczkolwiek mapa poza tym była epicka, naprawdę mega mi się podobała, więc ludzie, wysyłajcie własne mapy. Pamiętajcie, że kiedy wysyłacie mapę, musicie wysłać również zdjęcia z niej, żebym wiedział, czy jest po prostu to coś wartego uwagi, żeby wstawić na kanał, zobaczyło to wszyscy widzowie. Troszkę mi się plącze język, bo gadam już 20 parę minut. Trzymajcie się, dzięki wielkie za obejrzenie filmu i do usłyszenia za 10 tysięcy łapek, więc zostaw łapkę, jeżeli będzie ich dużo, to będą odcinki. Trzymajcie się, cześć!